Jak się wszyscy ustawimy, padnie komenda do salutu i salut. Do salutu salutujemy. Po pięciu sekundach pada komenda po salucie i wtedy prostujemy flagi i w prawo zwrot.
Leci już na żywo.
Co?
Na żywo idzie już.
To już leci na żywo, bardzo dobrze.
Tak.
Także proszę bardzo, powtarzamy, idziemy pod znak.
Robimy próbę.
Pan jakim autem samochodem?
O, to już. Zapytał? Czy to nasze auto? Nie.
Salut. Salut przed.
Teraz tak, uważajcie, my pochylamy flagi, flaga się wtedy ułoży na, na kiju. No, co robimy? Pochylamy flagą, zawsze trzeba robić. Jeszcze raz, naprzód, naprzód. Krzyż do góry. Pochylić flagi. Stój! Zachodzimy. Równo się ustawić w szeregach. Do salutu. Salut przed krzyżem papieskim na żwirowisku ku czci Maksymiliana Marii Kolbe czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po salucie. Spocznij. Dobrze, teraz tak. Ustawimy się w tamtym kierunku, w takiej samej kolejności i zmienimy kamery.
Aha, i stamtąd będziemy szli.
Tak.
Dobra.
Marka. Baczność. Pochylmy flagi. Naprzód. Wolno. Wolno. Stop. Salut przed krzyżem papieskim na żwirowisku. Po salucie. Spocznij, prawo zwrot, rozejść. Stawiamy się teraz tam, w cieniu.
O. Tu w cieniu można odetchnąć. Nagrywałem dwadzieścia trzydzieści minut temu film w obozie.
Przejdź przed drzewo, dwa kroki do, trzy kroki do tyłu się dajcie.
Do tyłu.
Przejdźmy przed drzewo. Dobra. Tutaj dziewczyny. Tak, tak wszystkich przejdź przed drzewo, przepuśćmy. Baczność. Pochylmy flagi naprzód. Krzyż w górę.
Wyżej, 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 wyżej.
Stój. Prawo zwrot. Zachodzimy. Wyrównaj. Salut przed krzyżem papieskim na żwirowisku. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ku czci świętego Maksymiliana Marii Kolbe, który, jak powiedział Kazimierz Świtoń, nie spalił się, został zakopany pod krematorium, a my domagamy się jego wykopania i okazania ludowi wierzącemu Polsce. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Po salucie.
Prawo zwrot. Dobrze. Dobrze, mamy wszystko.
Mykamy, bo
Dziękuję każdemu. Wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję. I tak jak to było zawsze w tradycji naszej, zapraszamy teraz na obiad. Jedziemy, słuchajcie, yy, najlepsze jedzenie w Oświęcimiu. Yy, To jest bar yy, jesz ile zjesz. Ile, ile weźmiesz, to tyle, tyle zjesz.
Aha.
Yy, Przy dworcu kolejowym.
Czyli mnie nie wolno tam wpuścić.
Tak, zapraszam, mamy za wolne miejsce. Kolega, kolega, kolega. Wy macie swoje auto?
To gdzieś na dwór, gdzieś koło dworca kolejowego musimy się zaparkować.
Was też zapraszamy. Wy jesteście skąd?
Z Rybnika.
Z Rybnika. Miło poznać. Zapraszam.
Już się witaliśmy.
Uścisk dłoni.
Uścisk dłoni prawdziwy.
Jak masz na imię? Andrzej.
Paweł, krakowskie Kameractwo Rodacy.
Pan. Aha, dobrze. Panowie, więc tak, zapraszam. No to idziemy teraz. Możemy sobie śpiewać. I zapraszamy.
Dziewczynki pierwsze.
Dziewczynki pierwsze nadają tempo. Tylko błagam trochę wolniej, bo się starsi ludzie nie nadążają. Dziękujemy koledze Sławomirowi za filmowanie filmu, jak będziemy szli.
Tak, tak.
Słyszysz?
Tak, tak. Zrobiliśmy wszystko, żeby nie było.
Kolego, teraz zostanie uwiecznione, jak filmujesz.
No. Ja zrobiłem wszystko, że samochodu nie ma.
No, ładnie. No wiesz.
Ludzie nie widzą, internauci.
Zawsze cenzura.
Nawet w tej chwili go nie ma. Wyparował czerwony samochód. Proszę zobaczyć, jaki wysoki płot. Widocznie tutaj będą osadzać wszystkich tych, których w więzieniach nie mieszczą, bo takie wysokie płoty to chyba w więzieniach tylko są. Dobra, aha. Wyjdźcie, nie, chodnikiem, chodnikiem. Wy chodnikiem, no. Tylko ja idę nie chodnikiem. A co jeszcze zostali? Zapytamy organizatora.